Austria jest popularnym kierunkiem dla studentów międzynarodowych ze względu na bogactwo kulturowe, międzynarodową atmosferę, no i oczywiście jakość edukacji, a także z wielu innych powodów. I tu trzeba przyznać, że w uniwerki to nie umieją. Jestem Karolina z Erasmus Play i w tym filmie powiem Ci o powodach, dla których warto wybrać jako kraj na Erasmusa Austrię. Nie mylić z Australią. Jednym z najważniejszych powodów jest także położenie geograficzne. Austria znajduje się w centrum Europy i graniczy z takimi krajami jak Czechy, Niemcy czy Szwajcaria. Wszystko to sprawia, że Austria jest dobrze skomunikowana w Europie, a to za to oznacza, że podróżowanie będzie gwarantowane.
Pełen wypas. Wypas po pachy.
Drugą kwestią jest język. To prawda, że podczas Erasmusa przede wszystkim będziesz ćwiczyć język angielski, ale ze względu, że językiem urzędowym w Austrii jest niemiecki, no to zawsze możesz też coś podłapać i z tego języka. Chociaż niemiecki może wydawać się skomplikowanym i trudnym językiem, polecamy Ci jednak poduczenie się chociaż takich podstawowych zwrotów przed wyjazdem. I po trzecie, edukacja. Chociaż zdaję sobie z tego sprawę, że może akurat edukacja nie będzie pierwszym powodem, który będzie determinował Twój wybór kierunku na Erasmusa, no to jednak warto o tym wspomnieć. Warto o tym wspomnieć, ponieważ poziom edukacji w Austrii jest jednym z najlepszych w Europie, z dużą ofertą publicznych i prywatnych uniwersytetów. Niektóre z nich to na przykład Uniwersytet w Grazu, Uniwersytet Techniczny w Wiedniu i Uniwersytet w Innsbrucku. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, na naszym kanale już możesz znaleźć filmik, gdzie opowiadamy właśnie o uniwersytetach w Austrii. Przejdźmy teraz do kuchni austriackiej. Wyróżnia się ona daniami mięsnymi, ale także takimi na słodko. Niektóre z typowych potraw, których musisz spróbować będąc w Austrii, to Wiener Schnitzel, cielęcina panierowana i smażona, zwykle podawana z cytryną. Pieczeń wieprzowa. To danie jest typowe dla Austrii, ale można także go spróbować w Niemczech czy Szwajcarii. To, jak jest ono już przyprawiane i przygotowane, będzie się nieco różnić w zależności od regionu. Vanillekipferl. Brzmi jak łamaniec językowy, ale są to dosyć znane ciastka, słynące z kształtu półksiężyca i waniliowego smaku. Popularne też tutaj są powidła. Tu możemy wyróżnić na przykład powidła ze śliwek, które są często właśnie dodawane do różnych potraw, czy po prostu na śniadanko. I oczywiście piwo. Piwo austriackie ma taką samą renomę jak te czeskie, czy nawet niemieckie. Niektóre z najlepszych odmian to lager i doppelbock. Dalej, imprezy. Austria, będąc krajem, do którego przyjeżdża co roku tysiące studentów międzynarodowych, ma wiele miast, w których właśnie można poczuć taką międzynarodową studencką atmosferę. A co za tym idzie? Dużo imprez. Takimi miastami będą Wiedeń, Graz, Linz, czy Salzburg. Na koniec opowiemy Ci o miejscach, których nie możesz przegapić na swoim Erasmusie w Austrii. Jak Wiedeń, to oczywiście Pałac Schönbrunn, Belweder i Hofburg. Jest też Hallstatt, uważany za najpiękniejszą wioskę w Austrii, czy Innsbruck, Salzburg, wodospady Krimml, jaskinia lodowa Eisriesenwelt, mam nadzieję, że to dobrze powiedziałam, uważana za największą na świecie. To już koniec dzisiejszego materiału wideo. Mamy nadzieję, że okazał się on pomocny. Powiedz nam w komentarzu, czy chcesz wybrać się do Austrii i gdzie byś się wybrał. A może już byłeś i chcesz podzielić się wrażeniami. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z naszymi filmikami. W polu opisu zostawiamy Ci nasze inne media społecznościowe, a tymczasem do zobaczenia za tydzień z nowym filmikiem. Na razie!